Witam wszystkich, z tej strony Kubek, a dziś Moab A C R-em na mapce Interchange. Używam do A C R, do A C R-a tłumika oraz powiększonego magazynku standardowo. Jak atutów używam padlinożercy, e, padlinożercy, asasyna i stalkera. W specjaliście strzelec, szybkie przybliżenie oraz szybkie ręce. Grałem ten mecz, e, z kolegami z klanu, z Neverem, z Babilonem i Ludixem, których pozdrawiam. Udało nam się zrobić tutaj spawn trapa na A, którego będziecie mogli zobaczyć. Moab jest taki, taki, no, można powiedzieć, dość, dość, dość taki szybki na początku, tylko tak te wolno kile zdobywałem, ale potem się rozkręcę. Zobaczycie, jak będę ładnie tutaj zabijał wrogów z tych, z tego tunelu po lewej i tam z po, z po prawej stronie, z tej takiej, y, rozwalonej autostrady. Mhm. <clears throat> Właśnie stąd. Tutaj na, właśnie na mapce Interchange bardzo łatwo się robi tego spawn trapa. Wystarczy przejąć B i C flagi i będą wychodzić wrogowie tam. Będą się respić na A, no i wiadomo, będą wychodzić z tego tunelu po lewej stronie i z tego, z tam po prawej stronie i jest nawet ich dość łatwo zabijać, ponieważ można się właśnie chować za, za tą kolumną, co stoi, o, za tym o. Widzicie, jak ła-, z łatwością. Jeszcze jak A C R-em, jak ktoś nie ma tych właśnie zdobytych moabów, to właśnie polecam na tej mapce wziąć tego A C R-a. Yy, tutaj gdzie ja przykampić i zgrać z jakąś dobrą drużyną, przejąć to B i C. Myślę, że to nie jest jakieś trudne. Trochę szczęścia i może wam się uda. Niedługo na moim kanale pojawi się intro. Zobaczycie, jakie będzie. Sam nawet jeszcze nie wiem, jakie będzie. Ale będzie też również, y, filmik Babilona, o którym tak już mówię od dwóch filmików, a jeszcze nie ma. Ale jakoś nie ma czasu, żeby on to zrobić, ale obiecał, że my-, myślę, że w tym tygodniu, y, będzie. Ja wstawiam filmiki raz, raz na, na tydzień, albo czasem dwa razy na tydzień. Jak wiecie, no jak, jak zawsze to mówię, dopiero zaczynam. Dopiero zacząłem miesiąc temu nagrywać filmiki. Zapraszam do subskrypcji kanału.
lajkowania, komentowania, jeśli wam się podoba. Zaraz tutaj będzie właśnie, będę miał dużo... O, tu Ludix pisze Moab cztery, że cztery chyba mi do Moaba brakowało. Eee, to widzicie, double, cały czas double. Jest Moab. Hmm. Moabów już na koncie mam dużo. Hmm. Myślę, że niedługo powinienem wbić double Moaba. Co jeszcze nigdy nie wbiłem, tu jeszcze ładny double. I Moab zabił trzy osoby. Ludix mi tu gratuluje. Akurat nie gadałem z nim na Skype'ie, gadałem tylko z Neverem i Babilonem. Myślę, że filmiku nie będę pokazywał do końca, ponieważ nie ma to sensu, a jeszcze trwa dużo, a tam a końcowy wynik to czterdzieści do trzech. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji jeszcze raz, do komentowania, lajkowania, jeśli się wam podobało. Pozdrawiam, Kubek.